E, witajcie. Jesteśmy na biwaku w Belen. E, a to, co tam się znajduje, no tym to bardzo interesuje wszystkich tutaj. O właśnie, pokażę, kogo interesuje. I media, i widzów. E, a jest to rozwalone auto, no nie tak całkowicie, ale całkiem nieźle rozwalone auto Sebastiana Loeba. Loeb na pierwszym pustynnym odcinku miał dwie przygody. Najpierw się zakopał. Yes, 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 M T V. I'm T V, this is a video blog for, uh, for Onet.
And uh, yes, but you don't say yeah.
Uh,
Say the please your camera be.
here? Okay, fine. Alright, okay. O, widzicie, jak tutaj ci z Peugeota ludzie e, strasznie się pilnują, żeby za blisko nie podejść, żeby, żeby za bardzo nie zobaczyć zbyt wielu części, no bo przecież, kurczę, pewnie ktoś z Mini chciałby sprawdzić, dlaczego te Peugeoty tak świetnie im, e, tak świetnie idą, ale okazuje się, że już tak świetnie nie idą. Sebastien Loeb, pierwszy pustynny e, odcinek, no i poważne problemy. Najpierw się zakopał na tej pustyni, a potem w ogóle wyrolował. E, jak powiedział, nie zauważył w rzeczce e, takiego wgłębienia i, i no i właśnie zrobił z samochodem to, co, to, co widzimy. To jeszcze przez chwilę mechanicy ustawiają e, auto we właściwej pozycji. E, we właściwej pozycji do długiej, długiej, całonocnej e, naprawy i naprawdę ta szyba pęknięta, którą widzicie w pierwszym planie, to będzie najmniejsze zmartwienie e, Sebastiana Loeba. E, w, kilka minut temu sprawdzałem, spadł z pierwszej na ósmą pozycję w generalce, ale być może ten spadek będzie e, większy. E, no i tyle.
Ce matin, il était stressé.